Zadanie 13 z matury podstawowej z maja z 2019 roku. Mamy podany sinus kąta ostrego alfa, który jest równy 4 piąte i mamy obliczyć wartość kosinusa tego kąta. Zawsze mam wątpliwości, jeżeli chodzi o rozwiązywanie tego typu zadań. Dlatego, że są dwie metody. Jedna metoda, którą nie wszyscy lubią i która oparta jest na jedynce trygonometrycznej. I druga metoda, która oparta jest na rysowaniu trójkąta i nie wiem dlaczego jakoś tak większość maturzystów chyba brnie w tą metodę. Słuchajcie, gdybyśmy mieli oprzeć, najpierw pierwszy sposób, gdybyśmy mieli oprzeć się na jedynce trygonometrycznej, to ze wzorów wiemy, że sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa jest równy 1. Podstawiając naszego sinusa do wzoru, czyli 4 piąte do kwadratu plus cosinus kwadrat alfa jest równy 1, otrzymujemy 16 25 plus cosinus kwadrat alfa jest równy 1, czyli cosinus kwadrat alfa jest równy 1 minus 16 25 dla tych, którzy mają troszeczkę mniej wprawy w obliczeniach, czyli cosinus kwadrat alfa jest równy 9 25. No i tutaj otrzymujemy informację, że cosinus alfa jest równy 3 piąte lub cosinus alfa jest równy minus 3 piąte. Dla nas informacja ważna sinus kąta ostrego. Jeżeli mówimy o kącie ostrym, to cosinus tego kąta też musi być dodatni, czyli mamy odpowiedź cosinus jest równy 3 piąte. Jak to zrobić inaczej? No, można to zrobić inaczej. Można sobie narysować ten trójkąt. Pamiętając, że jeżeli kąt alfa będzie tutaj, to to jest nasza przeciwprostokątna C. Literka A to jest to, co leży naprzeciwko kąta. Literka B to jest to, co leży przy kącie. I sinus alfa to jest A do C. Czyli wiemy już, że tu mamy 4, że tu mamy 5. Możemy skorzystać z twierdzenia Pitagorasa, czyli policzyć, że 4 do kwadratu plus b kwadrat jest równe 5 do kwadratu, czyli nasze b kwadrat jest równe 9, czyli b jest równe 3.
Jeżeli mamy już wyliczone b, to możemy sobie podstawić to do wzoru na cosinus alfa, czyli cosinus alfa to będzie b do c, czyli dla nas to będzie 3 do 5. Nie wiem, wybierzcie sobie sposób, który dla Was będzie bardziej czytelny i będzie łatwiejszy.